Tak, bardzo proszę.
Tak, mogę już? Tak? No dobrze, to ja w skrócie.
Tylko niech się pan przedstawi.
Mysłek Radosław, ja reprezentuję spółkę Złoty Melon, Fundację Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. My jesteśmy, że tak powiem, organizatorami bezpieczeństwa na strefie Carlsberg Fun Camp, także przygotowujemy infrastrukturę dotyczącą bezpieczeństwa i budujemy to miasteczko. Dla firmy Brand New, która jest organizatorem, można powiedzieć, tej strefy. <clears throat> Na dzień dzisiejszy, można powiedzieć, zakończyliśmy prace związane z przygotowaniem zabezpieczenia, czyli z pełną dokumentacją związaną z koncepcją zabezpieczenia miasteczka Carlsberg Fun Camp. Rozmawiamy o bezpieczeństwie dzisiaj, więc otrzymaliśmy pozytywną opinię komendanta miejskiego policji, otrzymaliśmy pozytywną opinię komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej, otrzymaliśmy pozytywną opinię pogotowia ratunkowego tutaj z tej dzielnicy. Czyli jakby te główne aspekty mamy potwierdzone. W poniedziałek czekamy jeszcze na wyniki badań wody, które musieliśmy powtórzyć. Tam ze względów proceduralnych musieliśmy powtórzyć. W poniedziałek będziemy mieli pozytywną opinię sanepidu i tak naprawdę do Biura Bezpieczeństwa Miasta wpłynęły już wszystkie dokumenty związane z tym, aby uzyskać zgodę na organizację tej imprezy, czyli jakby wszystkie służby zaopiniowały nasze plany związane z zabezpieczeniem miasteczka pozytywnie. Na dzień dzisiejszy strefa została zgłoszona na 3000 osób, z czego 1000 osób będzie mogło przebywać na terenie miasteczka Fun Camp, czyli mieszkać na terenie tego miasteczka. Natomiast 2000 osób to są osoby, które mogą odwiedzić Fun Camp, że tak powiem, z dzielnicy, z Warszawy, czyli z osób, które będą chciały odwiedzić, zobaczyć, wziąć udział w imprezie, w pokazywaniu meczy. I te osoby będą mogły odebrać i wejść na Fun Camp na podstawie nieodpłatnych wejściówek zaproszeń. Niemniej jednak zgodnie z naszą procedurą zachowania bezpieczeństwa każda z tych osób będzie musiała się wylegitymować. Na wejściu będzie przeprowadzony monitoring tych osób z rejestracją. My będziemy sprawdzać, czy dana osoba nie posiada zakazu przebywania na imprezach masowych. No i każdy tak naprawdę mieszkaniec będzie mógł, legitymując się na wejściu, wejść na tą imprezę. Tak naprawdę ta impreza ma charakter, jest w formule piknikowej, ponieważ tam znajdują się boiska do siatkówki plażowej, boiska do piłki nożnej, gdzie będzie można też troszeczkę zrelaksować się na tej strefie. No, w godzinach imprezy, czyli wtedy, kiedy będą Emitowane mecze z telebimów, obejrzeć mecz. Nie przewidujemy tam żadnych innych dodatkowych atrakcji, tam będzie tylko oglądanie meczy, a także spędzanie wolnego czasu, że tak powiem, w przestrzeni tego miasteczka, które będzie oferowało jeszcze dodatkowe atrakcje sportowe, animacje dla młodzieży, dla osób starszych, dla dzieci. Także no, na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Jeżeli chodzi o prace, które na tym terenie trwają, <clears throat> to w tym momencie mamy, że tak powiem, na wykończeniu już prace te najgrubsze, jeżeli mogę użyć takiego słowa, czyli doprowadzenie energii elektrycznej, wody oraz odprowadzenie ścieków do kanalizacji, ponieważ w pełni będziemy, wszystkie obiekty sanitarne na tym terenie będą miały odprowadzenie do kanalizacji. Energia elektryczna też już jest podłączona. Od 28 maja, czyli od przyszłego wtorku, wygrodzimy cały teren i będziemy prowadzili już prace polegające na instalowaniu obiektów tymczasowych, czyli wszystkich kontenerów, namiotów i tych obiektów, które będą służyły jako infrastruktura. Około 6 czerwca tak naprawdę będziemy już mieli pełną gotowość. Też na 6 czerwca zapowiedziała się Państwowa Straż Pożarna z kontrolą całego obiektu. Też Urząd Miasta Stołecznego Warszawy zapowiedział kontrolę też obiektu biwakowego, więc jakby tu na 6 czerwca już chcemy mieć wszystko gotowe i zapięte na ostatni guzik, tak żeby 8 czerwca otworzyć i dla mieszkańców, i dla gości, którzy przyjadą na tą strefę już całe miasteczko. Więc tak jak powiedziałem, na dzień dzisiejszy około 35%, czyli no mniej więcej 350 do 400 osób zapowiedziała swoją obecność i ta liczba osób waha się, w niektórych dniach jest mniej, w niektórych więcej, ale średnio można powiedzieć, że to jest 350 osób. Tak jak powiedziałem, no te apetyty troszeczkę zmalały, ponieważ cała Federacja Rosyjska, która zapowiedziała się na kamp do Warszawy, ponieważ tutaj jakby spodziewaliśmy się Greków i Rosjan, Federacja Rosyjska wycofała się z pobytu na naszym kampie, no, mieli jakieś plany w innych lokalizacjach w Warszawie, więc na dzień dzisiejszy mamy tylko pojedyncze zgłoszenia osób tak naprawdę z całej Europy. Nie mamy jakby takich zgłoszeń, które byłyby zorganizowane przez jakąś federację kibiców. W związku z tym no nie spodziewamy się jakiegoś takiego nawału. Oczywiście <clears throat> najwięcej zapytań mamy o półfinał. Półfinał jest 29 czerwca. My wprawdzie 22 czerwca zamykamy miasteczko, ale organizator rozważa taką możliwość, żeby zgłosić jeszcze jedną imprezę masową, tylko na jeden dzień, tylko na 29 czerwca, właśnie na półfinał.
No, mamy jeszcze kilka dni czasu, żeby się nad tym zastanowić i podjąć decyzję, jeżeli będzie zainteresowanie. No, zainteresowanie jest, natomiast no, trudno teraz przewidzieć, czy akurat Holendrzy będą grali w półfinale. Oni na to liczą. My tak no nie możemy ryzykować, bo jest to jakieś przedsięwzięcie, wiadomo, że no, do 29 maja musimy złożyć wszystkie dokumenty, mamy jeszcze kilka dni, będziemy to jeszcze sondować i zastanawiać się. Cała przestrzeń imprezy masowej, czyli jakby tego otwarcia namiotu głównego, gdzie będą odtwarzane mecze, ona będzie czynna od godziny 17 i od godziny 17 do godziny 23 będzie to ten namiot funkcjonował jako strefa imprezy masowej, tak? My będziemy monitorować ludzi wchodzących na tą strefę i cały czas będziemy wiedzieli, ile osób na tej strefie przebywa. Maksymalnie może przebywać 3000 osób na tej strefie. Każdy, kto będzie chciał wejść na teren FunCampu, będzie musiał mieć zaproszenie. Na zaproszeniu będzie informacja o tym, że będzie ta osoba weryfikowana, czyli to też nie będzie wyglądało tak, że ktoś podejdzie do FunCampu z okienka i powie, poproszę mnie wpuścić, tak? No będzie musiał okazać zaproszenie. Te zaproszenia będą dystrybuowane w różny sposób, poprzez konkursy w mediach, poprzez tak zwane rozdawnictwo, tak? Ale nie będzie takiej możliwości, że ktoś po prostu przechodząc obok kampu zajrzy tam sobie, nie mając wcześniej zaproszenia. Jeżeli chodzi o strefę, no i tak, no i całą jakby strefę i rozrywki, i strefę tego namiotu, czyli imprezy masowej, czyli miejsca, gdzie będzie odbywała się projekcja meczu, wszyscy będą musieli opuścić po godzinie 23, czyli wtedy, kiedy ta strefa będzie nieczynna, będzie zamknięta dla publiczności. Strefa noclegowa jest odgrodzona od strefy, jest zupełnie osobną jakby przestrzenią i na tą strefę będą miały wejście tylko osoby, które wykupią tam nocleg i będą posiadały uprawnienia do przebywania na tej strefie. Czyli jakby osoby z zewnątrz nie będą mogły wejść na tą strefę nawet na chwilę. Także jak ktoś będzie chciał kogoś zaprosić, to będzie musiał wykupić mu nocleg na tej strefie i stać się pełnoprawnym uczestnikiem tej strefy.
Natomiast służby ochrony tutaj pana, który organizuje tą strefę kibica, czy jak to się tam fachowo nazywa, będą wyłączone. No, oni będą działać tylko w ramach swojego zakresu działania, czyli na terenie imprezy, tak? Reszta, wszystko, co jest poza imprezą, będzie zabezpieczane i ręczę Państwu, że tej policji, Straży Miejskiej i Żandarmerii Wojskowej, którą mamy też do dyspozycji do wspólnych patroli będzie na pewno ich widać, obejmiemy na pewno, bo zdajemy sobie też sprawę z zagrożeń, jakie są głównie na drogach dojścia i odejścia tych ludzi, którzy będą chcieli się tam zabawić w tej strefie i o tej godzinie 23 czy 24 będą chcieli się dostać do metra czy do innych środków komunikacji, żeby trafić do miejsca mieszkania. Więc te wszystkie miejsca będą objęte przez nas monitoringiem osobowym, czyli patrolami, tak, które będą patrolować te miejsca ze szczególnym właśnie nasileniem drogi dojścia w stronę placu do stacji metra i wokół Kępy Potockiej, jak również już w tej chwili na razie doraźnie, aczkolwiek będzie to na pewno z chwilą rozpoczęcia imprezy, czyli z dniem 8 czerwca bardziej widoczne. Zabezpieczamy teren wokół Centrum Olimpijskiego z uwagi na to, że ten sztab już funkcjonuje od 17 maja. Ponadto tam została zmieniona zupełnie organizacja ruchu, jak Państwo się zorientowali, czyli jest zakaz ruchu pojazdów poza osobami posiadającymi specjalne zezwolenia pod Centrum Olimpijskie i całkowity zakaz parkowania pojazdów łącznie z odholowaniem tych samochodów. Więc tam już jest to wszystko pozmieniane. Z tego, co jest mi wiadomo i co było ustalane, odpływ tych ludzi, którzy zakończą imprezę w tej strefie zabawy, będzie zapewniony oprócz tych normalnych środków komunikacji miejskiej, które w tym akurat miejscu są dosyć ubogie, tak zdajemy sobie sprawę, że do stacji metra trzeba dojść najbliższej, a linie autobusowe na Wisłostradzie raczej są słabo rozwinięte, więc będzie tutaj przez organizatora zapewniony autobus, tak jak ustalaliśmy, który będzie jeździł w trybie ciągłym, komunikując tą strefę centralną kibica na placu Defilad, Stadion Narodowy i naszą tą strefę kibica żoliborską. Tak, autobus dedykowany tutaj przez organizatorów.
Przez Continental, firmę, która jest jednym ze sponsorów. Oni zapewniają dodatkowy transport.
Ponadto mówię, będziemy zabezpieczać drogi dojścia i odejścia w stronę placu Wilsona, bo zdajemy sobie sprawę, że to będzie główna oś podróżowania tych ludzi, którzy będą chcieli się stamtąd wydostać. I tak jak mówię, rejon Kępy Potockiej też będzie, chociażby z tej przyczyny, że jest kanałek, może nie za głęboki, ale jednak jest. I jest kilka placówek, które świadczą tam, że tak powiem, usługi gastronomiczne i też pewnie będą się cieszyły większym wzięciem niż w normalny weekend. I oprócz tego jeszcze tylko powiem dwa zdania na temat zabezpieczenia całej dzielnicy, bo tak naprawdę to nie jest tylko strefa ta, która powstaje wokół Centrum Olimpijskiego dla nas ważna, ale cała dzielnica. Mamy rozpoznanie, które poczyniamy, cały czas jest czynione w tych dniach, bo cały czas to się zmienia, jak Państwo wiecie, bo niektórzy restauratorzy dokupują uprawnienia na pokazywanie meczów cały czas. Mamy zdiagnozowane te miejsca mniej więcej na dzień dzisiejszy, ile jest miejsc, gdzie będzie można w sposób zbiorowy obejrzeć mecz piłki w związku z imprezą i to są różne miejsca, od 50 osób do 250. Tu po sąsiedzku Państwo będziecie mieli W pubie na 250 osób wykupione, znaczy przygotowane są miejsca do oglądania tych imprez i te miejsca też będą patrolowane w ramach całej podoperacji, która, tak jak kolega zaznaczył, cała Warszawa jest podzielona na różne odcinki odpowiedzialności. My jesteśmy też jednym z tych członów tej operacji i będziemy zabezpieczać nie tylko teren wokół strefy kibica, ale całe miasto, które będzie narażone na zwiększony ruch osobowy, na jakieś zachowania, które w odczuciu nieuczestników tego mogą.
My poprzez zabezpieczenie euro nie likwidujemy służby, które w normalnych warunkach funkcjonują na terenie dzielnic. To jest podzielone na zupełnie dwie różne rzeczy. Normalna obsługa tegoż miasta pozostaje w stanie niezmienionym, a nawet zwiększonym. Czyli interwencje, które są wykonywane na dzielnicach, niezależnie od euro, nadal będą realizowane w takim samym normalnym trybie.
Będzie demonstracja co mówiłem?
Siły dedykowane do euro to są siły dodatkowe. Mówimy tu o poziomie w rozpędzie do 3000 ludzi na miesiąc. Jeżeli Pani mówi o telefonach alarmowych, są podstawowe dwa. Teraz oczywiście sobie strzelę w kolano, bo wszyscy są niezadowoleni z funkcjonowania 112, za wyjątkiem pewnie mnie i jeszcze paru osób. Te 112 jest odbierane u nas w Komendzie Stołecznej Policji razem z numerem 997. Obsada tych stanowisk będzie zwiększona o 100% do 15 osób funkcjonujących w trakcie normalnej zmiany. Proszę Państwa, 15 osób odbierających telefony to jest na poziomie 5000 telefonów odebranych.
Możesz się zapytać
Musicie mieć świadomość skali tego zjawiska. Tu się nic nie zmienia. Telefon interwencyjny żaden nie jest Wam potrzebny dodatkowy do komisariatu małego na Żoliborz czy też jeszcze gdzie indziej, bo wystarczą te, które są trzycyfrowe. I to w pełni.
Jeżeli chodzi o dystrybucję wejściówek, to na dzień dzisiejszy przewidzianych jest 2000 wejściówek do dystrybucji codziennie. Niemniej jednak, jeżeli ta strefa noclegowa, która jest zaplanowana na 1000 osób, nie zapełni się, tylko będzie w połowie zapełniona, no to te 500 osób też dodatkowo jeszcze będzie mogło te wejściówki otrzymać. I tutaj główną formą dystrybucji to będzie internet, tak? Czyli każdy będzie mógł zalogować się na stronie Carlsberg Funcamp, zarezerwować sobie taką wejściówkę, wpisując swoje dane i odebrać ją w określony sposób. Będą organizowane różnego rodzaju konkursy radiowe. No przy tych konkursach do wejściówki będą dodawane nagrody sponsorskie marki Coca-Cola bądź innych marek, które będą tam na terenie miasteczka. Więc jakby to jest główny internet. Nie przewidujemy raczej rozdawania tych wejściówek przy wejściu do metra, bo no raczej tutaj w tej formie nie będziemy tego robić. Niemniej jednak będziemy skupiać się zgodnie też z zapowiedziami tutaj prowadzonymi z władzami dzielnicy, że one będą głównie kumulowane tutaj, tak? Ponieważ chcielibyśmy, żeby ta strefa też dla tych mieszkańców była otwarta i no i tutaj jakby głównie będziemy kierować dystrybucję. Na dzień dzisiejszy 35%, czyli tak około 1/3 tego kampu mamy zarezerwowanego i to są głównie Polacy, Grecy, Brytyjczycy, ale zdarzają i Rosjanie. To są takie pojedyncze, że tak powiem, proporcjonalnie można powiedzieć, że Polaków i Brytyjczyków jest najwięcej. Natomiast zdarzają się panowie z Arabii Saudyjskiej też. No, naprawdę.
Jak plaża z palmami.
Jeśli chodzi o transport, ZTM wziął pod uwagę lokalizację miasteczka. Będzie dodatkowy autobus wahadłowy pomiędzy właśnie dojściem do metra a miasteczkiem, tak żeby tą drogę skrócić, więc ten autobus będzie działał. Dodatkowo, tak jak kolega wspominał i ja również, Flota Continentala, który również jest sponsorem, zapewnia dodatkowe połączenia w dni meczowe na stadion, pozostałe do strefy pod Pałacem Kultury.
Tak. A wiedzą Państwo, gdzie Rosjanie się
Nie.